Hej! Ja pierdolę. <laughs> Hejka. Witam wszystkich moich kochanych widzów na moim nieżywym kanale. Wiecie, jaki dzisiaj jest dzień? Dzisiaj jest, tak, 1 grudnia. To nie jest jakoś super nic skomplikowanego. Kurwa, co ja w ogóle gadam? Nie wiem, sorry, przepraszam. Jeszcze raz. <laughs> Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie <laughs> na moim kanale, który nie żyje i w ogóle zapytacie się, co ja robię. No generalnie jest 1 grudnia, tak? Zaczynam nagrywać vlogmasy. Bez żadnego ostrzeżenia, bez żadnej zapowiedzi bardziej może, tak? Wyszło to dosyć spontanicznie, stwierdziłem, że z dnia na dzień, w sensie tak, wczoraj miałem taki pomysł, że kurde, fajnie byłoby coś takiego ogarnąć. W sensie dawno nie nagrywałem, mam ochotę coś nagrać i jakby będzie się trochę działo, w sensie takim, że będę się starał dla was nagrywać serio te filmy regularnie przez ten cały grudzień. A <laughs> może coś z tego wyjdzie w ogóle, jakby fajnie by było. Ale co, generalnie nie mam, strasznie dużo mówię razy generalnie, przepraszam. Ale trochę się stresuję, dawno nie gadałem nic do kamery, więc musicie to uszanować. Ale tak, co chciałem powiedzieć? Nie mam kalendarza adwentowego. <laughs> Zaczynamy wielką wtopą, dokładnie tak. Nie mam kalendarza adwentowego. I to jest duży problem, dlatego że nie mam dla was co dzisiaj otworzyć. I dopiero jutro będę miał, jeżeli w ogóle coś kupię. Ale to mniejsza. Zacznijmy od tego, że chciałbym w ogóle pogadać z wami. W ogóle usiądę sobie. Przepraszam, w ogóle ten film jest taki chaotyczny trochę. Muszę znaleźć dobre światło. Nie wiem. No, to nie jest dobre światło. Ewidentnie to nie jest dobre światło. Chwila, zaraz wracam, znajdę dobre światło. Ja generalnie to ja nie mam lepszego kadru jednak. Przepraszam, że ten odcinek jest taki chaotyczny, ale po prostu jakby ja muszę to wszystko jeszcze sobie rozplanować, muszę się do tego przyzwyczaić. W ogóle moje włosy wyglądają dzisiaj okropnie. Ale to nie jest istotne w tym momencie. Chciałbym powiedzieć, jak to będzie wszystko wyglądać i jak w ogóle te filmy będą publikowane. Myślę, że będę je wrzucał tak koło godziny 18, 19 do 24 grudnia, czyli do Wigilii. Nie wiem, ile będą trwały te filmy. Mogą to być nawet 5-minutowe, 3-minutowe jakieś szybkie vlogi. Na pewno będzie parę dłuższych filmów, które będą takie bardziej tematyczne. I co jeszcze? No, na przykład jutro mogę wam pokazać, jak... Zacznijmy od jutra, że jeżeli jutro będę miał kalendarz adwentowy, to otworzę za dzisiaj i za jutro, dlatego że sorry, że tak wyszło, ale na dzisiaj go nie mam. I jutro będę wam pokazywał, dlatego że jak się pakuję, dlatego że w piątek jadę do Warszawy na koncert Young Leosi. Wiem, super fajnie, naprawdę. Też się bardzo cieszę.
I co jeszcze? No, będę jakby tam 2 dni, później w niedzielę mam sesję zdjęciową, w ogóle pierwszą moją sesję zdjęciową z profesjonalnym fotografem. To taki spoiler. Więc będą zdjęcia na Instagramie. Jeżeli nie śledzicie mojego Instagrama, a na pewno to robicie, bo na pewno jesteście z mojego Instagrama, to zapraszam Was, link macie w komentarzu i może będzie w karcie, jak będzie mi się chciało, w prawym górnym rogu tutaj. No i co jeszcze? Do tego na pewno będę Wam chciał pokazać, jak stroję swój przecudowny pokój i zmieniam metamorfozę w krainę, kurczę, świątecznego gówna, za przeproszeniem, bo to nie będzie wyglądać jakoś super ładnie, nie oczekujcie ode mnie zbyt dużo. I do tego będę Wam pokazywał jakieś moje przygotowania takie do świąt, jak będę kupował prezenty i generalnie ten cały okres przedświąteczny, jak u mnie wygląda. Będzie to dla mnie dosyć ciekawe, dlatego że nigdy w życiu nie nagrałem tyle vlogów, łącznie w życiu nagrałem 2 vlogi, może 3 i jakby jest to dla mnie bardzo ciekawa przygoda. Chciałem tego spróbować, zobaczyć, czy po prostu będę się w tym jakkolwiek odnajdywać, bo ja potrafię mówić do mikrofonu, potrafię nagrywać dla Was filmiki z gier i w ogóle, ale nie wiem, czy jestem w stanie nagrywać dla Was filmiki takie właśnie <laughs> z kamerką. Boże święty, naprawdę... <coughs> O tym właśnie mówiłem, że <coughs> będziemy robić porządki w szafie pewnie. Razem. Tak, bardzo ciekawe. <coughs> Sorry, duszę się. Ale rozumiecie, ja przez szkołę w tygodniu nie będę miał dużo czasu na nagrywanie takich filmów, więc będę musiał też trochę nagrywać na zapas. Jak będzie się coś działo na weekend, będzie, tfu, seplemie, przepraszam. Jak będzie się coś działo na weekend, to będę to nagrywał, będę się starał nagrywać jak najwięcej się da. W sensie z wyjazdu z Warszawy nie oczekujcie jakoś super dużo vlogów, dlatego że ja tam jadę się dobrze bawić, a niekoniecznie nagrywać i spędzać czas z ważnymi dla mnie osobami. Więc jakby no nie oczekujcie tego, że to będzie jakoś mega dużo materiałów. Jakby na pewno coś nagram, na pewno nagram wam coś z koncertu, będzie to pokazane w taki sposób, że byłem tam, robiłem. To nie będzie długi vlog, będzie to jakby vlog z piątku. To będzie vlog z piątku, po prostu to, co się będzie działo w piątek. Tak, do w sumie jakiegoś tam momentu dnia. Możliwe, że to nawet będzie, kurczę, do jakiejś godziny 16, 15, a vlog z soboty to będzie w sumie vlog, który będzie się działo to, co było na koncercie i do tego to, co było w sobotę. Postaram się, o Jezus Maria, o Jezu, no, przepraszam. Postaram się też jakoś montować te filmy. Nie obiecuję, że będę jakoś super montował, bo nie chce mi się, to po pierwsze, a po drugie nie umiem. A mój komputer nie daje mi takich super możliwości, jakie bym chciał po prostu, żeby montować.
No i co? No jeżeli nigdy wcześniej nie widzieliście mojego kanału, jesteście ciekawi, jak to będzie wyglądać, bo ja jestem sam ciekawy ten eksperyment, który teraz przeprowadzę przez te 24 dni, jak to będzie wyglądać. Możecie oczywiście zasubskrybować, zostawić łapkę w górę, będzie mi bardzo miło, naprawdę, i zostawić jakiś fajny komentarz miły, możecie udostępnić film swoim znajomym. I w ogóle chciałem powiedzieć już o jednej rzeczy, że będę się starał od jutra, nie od dzisiaj, od jutra do 24 codziennie wrzucać TikToki. Dokładnie tak. Robię taki mini maraton na YouTubie, na TikToku, na Instagramie nie, dlatego że nie będę codziennie wstawiał postów, bo to zaśmieci mi Instagrama, ale będę się starał raz w tygodniu teraz do świąt dodawać chociaż posta, może dwa razy, zależy jak to wszystko wyjdzie. No i co? To by myślę było na tyle z dzisiejszego vloga. Jakoś to jest taki, wiecie, vlog rozpoczynający wszystko, co się będzie działo przed nami. <laughs> Takie, wiecie, takie po prostu wprowadzenie małe, informacja, więc naprawdę ten film jest strasznie nudny, naprawdę. Ja wiem, ja gadam tu już chyba od 10 minut jakieś pierdoły, ale serio, mam nadzieję, że wam się to spodoba i mam nadzieję, że mi się to będzie podobać i jeżeli będzie mi się podobać, to serio jestem w stanie zostać na dłużej i może nie codziennie, ale od czasu do czasu będę wrzucał jakieś filmy, żeby ten kanał też jakoś żył swoim życiem, bo ostatnio mam ochotę nagrywać, więc to by było na dzisiaj na tyle ode mnie. Widzimy się jutro w następnym vlogmasie. Boże, ja nie wiem czemu ja to robię, ale zobaczymy. Może mi się uda. Może. Trzymajcie za mnie kciuki, że kurczę nie odpuszczę sobie po tygodniu. <laughs> Więc no. To by było na tyle. Żegnam. Do zobaczenia jutro. <laughs>